Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym przedstawić kolejnego partnera firmy Rolmech, bardzo ważnego dla nas, firmę POTTINGER. Jest to austriacki producent, który już od stu pięćdziesięciu lat produkuje maszyny rolnicze. Dla nas jest rzeczą bardzo ważną, że jest to firma rodzinna. Cały czas właścicielem tej firmy jest państwo POTTINGER, którzy z pokolenia na pokolenie kontynuują tą działalność. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy współpracować z firmami rodzinnymi. Jest to bardzo znany producent maszyn zielonkowych, przyczep samozbierających, ale także maszyn uprawowych, pługów, siewników. Także jesteśmy bardzo, jest dla nas bardzo ważnym partnerem, sprzedajemy tego bardzo dużo. No i legendarna jakość tych, jakość tych maszyn rzeczywiście jest imponująca. Chciałbym polecić Państwu współpracę z tą firmą. Dziękuję ślicznie, do widzenia.